Cześć, tu Aga. Witam Ciebie na moim kanale, który poświęcony jest jodze. W dzisiejszym filmie opowiem Tobie o jednych z pierwszych moich książek jogowych, które pomogły mi właśnie w zagłębieniu się w filozofię jogi, za inspirację w mojej praktyki, które pomogły mi poznać świat jogi. Rozpocznę od książki, która była moją jedną z pierwszych książek o jodze ashtanga joga, dlatego że moją pierwszą praktyką jogi była właśnie ashtanga joga. I jest to książka Johna Scotta, w której pokazane są takie podstawowe, pierwsza seria ashtanga jogi. I też jest tutaj dużo rzeczy wytłumaczonych, także naprawdę jest bardzo, bardzo dobrą książką dla osób początkujących, które chcą więcej, które są początkujące, jeżeli chodzi o ashtanga jogę, ale też chcą zagłębić się troszeczkę więcej, bo jest też tutaj troszeczkę filozofii ashtanga jogi. I co tu jest fajne w tej książce, że wszystkie pozycje są naprawdę bardzo dobrze pokazane, każde przejście z tej pozycji, z każdej. Jak widzicie, ta książka była przeze mnie bardzo używana, ja jej naprawdę używałam na początku. Także jest tutaj <laughs> wiele notatek i lubię to w moich książkach, kiedy ja tam sobie właśnie robię jakieś notatki, jakieś rzeczy. Ona też przeszła kilka przeprowadzek, także jest troszeczkę jakby zużyta, ale naprawdę ją polecam. I nauczyciel John Scott to jest naprawdę bardzo dobry nauczyciel ashtanga jogi. Wiem, że on też często przebywa w Polsce i prowadzi właśnie warsztaty w Polsce. A jeżeli macie ochotę praktykować z jego uczennicą ashtanga jogi, z Moniką Balicką, to jest moja koleżanka, z którą bardzo często prowadzę wyjazdy jogowe i razem z nią właśnie połączymy jogę kundalini i ashtangi. Ona bezpośrednio uczy się u Johna Scotta i naprawdę dokładnie przekazuje jego wiedzę, jeżeli chodzi o ashtangę jogę. Inną książką, która zainspirowała mnie do świata właśnie jogi, jest autobiografia jogina. Jest to książka, którą zostałam zainspirowana przez Basię Lipską, nauczycielkę również ashtanga jogi. Basia Lipska prowadzi też bardzo często warsztaty jogi ashtangi w Polsce. Jest też nauczycielką na portalu jogi, także może większość z Was poznała jej praktyki. I kiedyś, jak byłam jeszcze właśnie bardzo młoda <laughs> i wtedy ashtanga była moją jakby pasją, obserwowałam i zagłębiałam się też w posty, w bloga właśnie Basi Lipskiej. Pamiętam, jak ona opisywała o tej książce, że to też była dla niej jedna z pierwszych książek, więc ja od razu ją zakupiłam, przeczytałam i naprawdę bardzo ją polecam, dlatego że jest to książka, która Bardzo miło, fajnie się ją czyta. Moim zdaniem można ją czytać kilka razy. Za każdym razem jak czytasz, to czegoś innego się nauczysz, coś innego zobaczysz w tej książce. Tutaj nie ma praktyki, ale typowa takie właśnie historia, bo to jest autobiografia jogina, także widzicie, to jest język, wszystko język pisany. I naprawdę bardzo ją polecam Wam, jeżeli ktoś chce więcej poznać jogę. Przejdę teraz do tematu jogi kundalini, dlatego że jak wiecie, moją pasją i praktyką, którą stosuję, którą praktykuję codziennie właśnie jest joga kundalini. I tutaj polecę Wam książkę, ja mam co prawda te wszystkie książki po angielsku i to jest Kundalini Yoga Experience, ale wiem, że ta książka jest przetłumaczona po polsku i w opisie filmu włożę Wam właśnie link do tej edycji polskiej tej książki. I jest to książka taka podstawy czakr. Także tutaj znajdziecie dużo informacji, jeżeli chodzi o czakry. Jest to książka napisana przez moich dwóch nauczycieli, którzy mnie uczyli jogi, Guru Dharam i Darryl oKeffe. I naprawdę polecam ją. W tej książce jest troszeczkę teorii, ale też dużo praktyki. Także jeżeli chcecie poznać praktykę na wszystkie czakry, to właśnie w tej książce. No i książka, która też jest książką jogi kundalini, ale ta książka pomogła mi zrozumieć związek, tak? To jest Divine Relationship. Tu jest bardzo dużo informacji właśnie na temat, jak funkcjonują nasze związki, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie, czy w ogóle relacje partnerskie, tak? Nie zawsze damsko-męskie muszą być, ale po prostu jeżeli chodzi o jakieś takie romantyczne relacje. Więc tutaj jest dużo informacji, dużo rzeczy się dowiedziałam o sobie. I jest też praktyka. Jedną z praktyk, nawet dwie z praktyk, to ja Was uczyłam. One są u nas na moim kanale YouTube i też są na portalu Yogi, także mieliście okazję poznać je. I naprawdę zmieniła całkowicie moje podejście do relacji, do związku, jeżeli chodzi właśnie o związek partnerski. I ta książka ma tytuł Divine Relationships: Two Bodies, One Soul. Jeszcze książka nadal jogi Kundalini. Ona jest nazwana taką jakby książką, trochę jakby Biblią jogi Kundalini, tak jest nazwana, chociaż tutaj bardzo dużo jest praktyki, jest też informacji. Jest to książka o tym, jak mieć swoją codzienną praktykę, czyli Kundalini Yoga Sadhana Guidelines, czyli taki przewodnik po codziennej, porannej praktyce. Z tej książki też dużo korzystam. Jest też kilka wykładów jogi bhajana, takie podstawowe informacje, jeżeli chodzi o jogę kundalini. Także jeżeli ktoś z Was chce się zagłębić w tą jogę właśnie, w te informacje, także polecam Wam tą książkę. Ja też ją mam po angielsku. Nie wiem, czy ona jest przetłumaczona na język polski, ale jeżeli jesteście w stanie właśnie poczytać sobie po angielsku, wiem, że chyba jest na pewno też po hiszpańsku i po niemiecku, to możecie ją poszukać. Oczywiście w opisie filmu wszystkie tytuły podam Wam tych książek. No i ostatnia książka jest to książka typowa dla kobiet, A Woman's Book of Yoga.
Jest to książka, też ona jest na bazie jogi kundalini, ale tak naprawdę każda kobieta, każdy, kto ćwiczy też inne praktyki jogi, hatha jogi, będzie z tej książki zadowolony. Tutaj ta książka jest podzielona na takie różne etapy naszego życia, jeżeli chodzi o nas kobiety, więc nasz czas, kiedy na przykład, nie wiem, nasz cały cykl miesiączkowy, czas, kiedy zostajemy mamami, czas menopauzy i tak dalej. Tak? Że tutaj są różne cykle życia kobiety i porady, bardzo dużo porad właśnie, jeżeli chodzi o nasze cykle życiowe. Także też polecam Wam tą książkę. Na dzisiaj to tyle, bo nie chcę już Was tak długo zanudzać tymi książkami, ale jeżeli podobał Ci się ten filmik i jesteś zainteresowany czy zainteresowana właśnie takim tematem, chciałabyś poznać więcej moich książek, bo ja posiadam ich bardzo dużo <laughs> w dwóch pokojach, także koniecznie napisz w komentarzu, lajka zostaw i też subskrybuj mój kanał, jeżeli go nie subskrybujesz jeszcze. Także mam nadzieję, że niedługo nagram więcej filmików o mojej biblioteczce jogowej. Dziękuję bardzo. Satnam.